When the emperor died,
Nikogo nie obchodzi historia Czech. Ja wiem. I teraz patrzcie. Jak się okradnie całą skalicę, absolutnie całą skalicę, wszyściusieńko, to ma się na sobie taki strój, takie miecze i ma się 600 groszy. Jakieś tutaj dodatkowe itemy, Herkulesy, strawy i tak dalej, żywoty w karczmie. I ja to wszystko znalazłam w skalicy, jak tą skalicę opitoliłam. Słyszeliście o koronawirusie? Słyszeliśmy, ale całe szczęście ja nic nie zamawiam z AliExpress, więc wywalone. <laughs> Ma się trzeci level, tyle siły od zbierania kwiatków, słuchajcie. Zręczności, ale gdzieś tutaj były umiejętności. Wychodzę z samouczka i mam <laughs> 4 skradania. I gdzieś tu jest włamywania się 7. Nie pytajcie, jak ja to zrobiłam. Nie pytajcie, jak ja to zrobiłam. Siedziałam 8 godzin, żeby to osiągnąć. U nas ten wirus też już jest. A mnie żadne wirusy nie ruszają. Ja jem dużo chili. Mam w dupie. <laughs> I to dosłownie. Dobra, to ja klikam nową grę. Zapisz i odpuść grę. Dobra, tak, chcę zapisać i opuścić grę. Halo. I teraz jest... Aha, to całkiem mnie wyszło. Tutaj trzeba sobie... Dobra, tu jest... To my... A możemy na szóstym? Na szóstym będziemy się zapisywać. Jak prawdziwe szatany. A Legiony Słowa i Chwała, z tej strony Młoteczka na waszych ekranach. Ceski Skyrim, a ze mną jest Miron.
Jestem.
I są gdzieś czatełki w prawym dolnym rogu. Będziemy się cieszyć żywotem Heniusia przez najbliższe jakoś milion, może skończymy do 2050. To są Czechy w XV wieku. Zapraszam was bardzo serdecznie. Jaka piękna skalica! Tutaj będziemy mieszkać. Mam nadzieję, że nie wydarzy się nic złego. <laughs> O, jak tu pięknie. A tam już coś w tle płonie. To jednak zanieczyszczanie środowiska. Widzicie, Greta miała rację. W XV wieku każdy palił węglem i drewnem i teraz mamy globalne ocieplenie. <laughs> Tak było. I są rycerze! I gościu, który wygląda, jakby miał fryzurę od rondla. Przepraszam, się nie mogę wysłowić.
Troszkę jak Olgierd von Everec.
Odrobinkę. To nie jest tak, że animacje klatkują, tylko to jest taki symulator wieśniaka z XV wieku, a w tym czasie wszyscy byli pijani i dlatego tak każdy teraz ma, że my wszystko widzimy na lekkim rauszu.
Well, husband, how goes it?
Good. Come on, get the lazy bones up then.
O nie, feministki już krzyczą na tę grę. On ją potraktował jak klacz.
Get up now. There's work to be done.
Nie chce mi się pracować, mamuś, jestem pijana.
Dej mnie klina! O, opierdol od ojca, zawsze dobry z rana.
Hear that? You better not vex him.
Potknąłem się na schodach.
You've been at that sword
Powiedział, rucham twoją starą w internecie, więc poszłem mu najebać.
your father.
Oj, <laughs> brzydko powiedziałam, to się wychrumka.
About it up, you rogue.
No wstaję. Gdzie jest... Czemu ja nie mam łóżka? Tylko śpię na jakimś... Właściwie na czym ja...
Bo nie zasłużyłaś.
O nie.
<laughs>
Mogli mi chociaż snopek siana podłożyć pod dupsko. Teraz będzie mi kręgosłup bolał. To już nie są te lata, gdzie ja mogę tak spać na czymś drewnianym, obłożonym skórą byle czym. Ciemność widzę, to chyba wciąż kac. <laughs> Jeszcze mnie wychrumkali za to, co powiedziałam. No ja wiem, że poszłem to jest brzydkie słowo. Już nie będę, przysięgam. Uwaga. Co ja robiłam poprzedniej nocy? Gadaliśmy sobie w karczmie. Poszłem zatańczyć. <laughs> Już to widzę. Byłem z Bianką. Pracowałem w kuźni, ale kłamstwo. <laughs> Bo pracy w kuźni nie ma się takiego kaca. Tak, Moriarty, millennials. Nie dość, że późno wstaje, to jeszcze ma trzydziechę co najmniej, wciąż mieszka u rodziców i jeszcze musi kłamać.
Chociaż ja pracowałem w takim większym zakładzie raz, w którym jak pan z działu marketingu szedł do działu technologów, to przychodził w stanie jednoznacznie wskazującym na to, co oni tam robią, więc technologowie, tak, technologie bardzo, bardzo nowe testują, a testują przede wszystkim.
Testują nowe technologie.
Jak się tam do nich pójdzie, to można potestować razem z nimi. <laughs> Także tak się pracowało w tym zakładzie.
Widzicie, tester, ciężka praca. Ciągle się źle wygląda.
Are you? That's what you call it.
A, dobra matka od razu wyczuła.
Telling me. And it's connected with that scratch on your hand. And that
<laughs> No byłem z Bianką, ale mi odmówiła, więc poszedłem za gruchę i musiałem za gruchę. <laughs> Dwie gruchy. O, trzeba iść do ojca.
Pierwszy quest. Idź do ojca.
Jestem głodny. <laughs> I idź na lekcję frechtunku. Aha! Czyli jednak kłamał. Okradnę własną chatę, bo już wiemy doskonale, co tutaj się wydarzy i nie zostawimy nikomu nic do jedzenia. No i znowu usiadł. Nie wierzę po prostu. Henryk, nie wkurzaj mnie. Mieliśmy iść do ojca, tylko najpierw bułki ukradnij z własnego domu. Jak tu jest ślicznie. A tu jest jeszcze jeden garnek. Om nom nom. <laughs>
<laughs> Jaki pasożyt.
Dzień dobry, mamiczka. O, tu się nawet moje gacie suszą.
Ale masz chory wzrok, bo widzisz żółtą plamkę cały czas przed sobą.
Gdzie?
<laughs>
A tu mi chodzi o celownik. Weź wyjdź. Taticzka! Taticzka! To sem ja. Twój syneczku.
Anyway, we've a lot of work to do today. I'm finishing a sword for Sir Radzig, and I need your help.
Ty masz pełno roboty, bo to ty jesteś kowalem. Ja jestem pijakiem i milenialsem. Ja idę się bawić, a ty sobie rób swoje rzeczy, sprawy.
I'm running out of... Well, you're a big lad now.
Już ja mu powiem. Zabiorę mu wszystkie młotki, węta i wszystko.
I'm sure you can manage. If not, tell him that you And I've done
Wszystko, zabiorę każdy węgiel. Kup worek węgla. Odbierz dług od Kunesza. Odbierz jelec skądś tam.
A kup piwo, ale nie masz kasy przecież chyba.
To ja se poradzę bez. Przecież wzięłam retorykę super kłamie. Powiem, że jej oddam.
<laughs>
<laughs> Niemiec zawsze mówi bzdury.
Has to bring order and reunite the empire.
O, oczywiście. <laughs> Chcą zaprowadzić porządek na swój niemiecki zdrowy sposób.
Ordnung muss sein.
Dokładnie.
Pamiętaj.
Should give him a proper hiding.
Are you mad? Gonna end up on the
Ten gościu wygląda, jakby miał IQ co najwyżej ziemniaka, którego przed chwilą zjadł i wyżygał.
here.
<laughs> Także tego.
Don't just talk.
Well, I'd rather torch it, to be honest.
<laughs> Ja nie mogę z nim, jego ryjem i sposobem mówienia. Wchodzę w to, nie wchodzę w to. Ogólnie to wasz plan jest genialny. Uważam, że obrzucenie czyjegoś domu gównem to jest dobry plan. Poproszę.
Oh well.
A przed chwilą mówiłaś, że nie.
Oj tam, oj tam.
Father can wait.
My words exact.
<laughs> Dzień dobry. Dzień dobry, panno Bianko.
God save my lovely.
Ach, jakiej słodzi.
You're looking well today.
What brings you here?
Piwo.
Just ale.
What else could I expect from a village lout?
<gasps> Obraziła się.
What will it be then?
Po co ojcu dzban, jak ma takiego Henryka? W sumie <laughs> racja.
Tutaj.
Daj. Och, no cóż. <laughs> Nikt nic nie widział. Och, ale jestem przeżarta. Sprzedam na targu te wszystkie warzywka, co ja je <laughs> kupiłam, znaczy kupiłam, pożyczyłam z domu. O, pokrzywy. To ja pozbieram, będę się bronić pokrzywami. To jest broń naszego dzieciństwa. Tak samo jak kupa na kiju. Siema.
Listen, there's this locked chest I need to get into.
I przy okazji dostanę lockpicka.
Really? An old straight not good enough for you anymore? It's just that someone has something that don't belong to them, and I want to take it
To będzie uczciwa kradzież.
<laughs> Uczciwa kradzież.
back.
Wait.
Oczywiście, że to robimy.
We have to check that the coast is clear.
<laughs> Zdążą rzucać gównem, ale sprawdzają czysty teren?
Maybe you know.
Serio? Dzień dobry, pani haftująca.
Nie, żeby nie zauważyła coś podejrzanego w tym, że oni tu już stoją od jakiegoś czasu, nie?
Patrz na jej twarz. Czy ona wygląda na bystrą kobietę?
<laughs>
Just went by the tavern and
Bo gada o polityce w karczmie.
nonsense.
I mówi, że jak Korwin będzie masakrował lewaków, czy coś.
I thought someone should take it home before.
Spadek reputacji. Tak miałam kiepską. <laughs> Czemu ja pierwsza?
Bo jesteś najmądrzejsza.
Nie no, gówno do ręki bierze stary. Mam nadzieję, że wytrzesz w kolegów. Cudownie po prostu.
Sweet. That's for
Zemsta, zemsta najlepsza na świecie, słuchajcie.
To gówniana zemsta.
<laughs> Bardzo. Z dupy.
You bastards! What the fuck do you think you're doing?
<laughs> Oni brzydko powiedzieli. Teraz w nich powinni tym gównem zacząć rzucać.
Hey, Hans, can't you see? Maybe you'd like to try out the latest German fashion.
Tak!
<laughs>
Fu! Normalnie wieśniacze zabawy XV wieku.
I'll make you pay for that.
A potem jak to się robiło?
Tym bije. I tam bije. Hupsz, hupsz, hupsz.
Now you're fucked.
A masz, a masz, a masz. A masz, nie wiem co robię, a masz, maszuję. A masz, a masz. Ucieknij drabowi. Oj, ktoś na nas nakrzyczał, naskarżył na nas. W nogi! To ja tutaj. Zioła. Szałwia, to ja pozbieram.
<laughs>
<laughs> Zrobię sobie opatruneczek po bitwie. I teraz robimy wszystkie mądre zadania, które mamy do zrobienia. Przy okazji zbieramy kwiatki.
I okradamy całą skalicę.
<laughs> Da się okraść całą skalicę, zwłaszcza że teraz mam wytrychy. Ale jest to jedno drobne ale. To zajmuje około 8 godzin. Wiem, bo już to kiedyś zrobiłam. <laughs> I wiem, że się da. Dobrze, przy okazji, bo pewnie pojawiły się komentarze. Tak, ja wiem, że jakbym powiedziała Biance, że sprowadza mnie ona, to bym dostała darmowe przedmioty i jeszcze buzi. <laughs> I nie tylko. Ale tak naprawdę jestem szczera i wiem, że sprowadzało mnie piwo, bo nikogo Bianka nie obchodzi. To ja jeszcze wezmę kurę na obiad.
<laughs> Bianka to taka sztywniara, zwłaszcza później.
<laughs> Proszę nie spoilerować, może na YouTubach jest ktoś, kto nie grał, nie wie.
I don't belong here. I want to live and see the world.
Jak przez dekadę oglądaliśmy, jak kradniesz w Tifie, to co znaczy kilka godzin tutaj?
The world's a dangerous place. I need to know how. Spoken like a man.
<laughs> W sumie racja, Gromem.
And as it happens, today's your last chance.
Pozdrawiam cię bardzo serdecznie i twoje zdrówko również.
Huh?
Ja nie lubię grać w gry, wolę oglądać, jak inni to robią, Magdalena. <laughs>
<laughs> Bo widzisz, bo Magdaleno to działa tak, że ty się nie musisz frustrować, jak coś pójdzie nie tak. Albo że ci nagranie wywali, albo że live pójdzie nie tak, albo nie wiem, że nie umiesz czegoś przejść. Ktoś inny robi to za ciebie i już. I masz wszystkie doznania plus fantastyczny komentarz, na przykład u mnie na live'ach. <laughs> Jeszcze raz cię pozdrawiam. Strasznie już być tym królem chcę. O, właśnie, dziękuję, Sandy. Ja wiedziałam, że Sandy będzie wiedzieć, bo ona tam codziennie Króla Lwa ogląda. Zawsze do mnie później dzwoni, jak Mufasa umrze, młotka Mufasa nie żyje. Ja mówię, Sandy, oglądasz to 300 raz w tym roku i dalej cię to dziwi i dalej płaczesz, dorośnij w końcu. A Sandy mówi, masz rację, pod czym idzie i ogląda jeszcze raz i płacze, bo Mufasa nie żyje. Tak było.
Może Sandy ciągle tą bajkę wyłącza ten Niemiec.
<laughs> Dokładnie, albo Sandy ma dzień świstaka.
Alzheimer. <laughs>
Pozdrawiamy Sandy bardzo serdecznie. Dzień dobry. O, Jarosław Dami Jelec.
I'll be with you.
Szczęść Boże.
And with you, Henry.
To brzmiało jak imię i nazwisko, Jarosław Damijelec.
How are you?
<laughs> W sumie.
Father had them engraved in Sasau.
Right, they're here.
W sumie niby Henryk nie jest rudy, ale i tak donosi.
Chamberlain took You look them over. Beautiful work. I've never seen anything so...
O, i pozdrawiam czatki bardzo serdecznie.
Can't wait to. Just make sure you don't botch it.
To był chyba ten jelec właśnie.
Did I ever botch it?
<laughs>
Czemu on wygląda jak mój stary?
Where should we start?
W sensie kto?
Ah, shut up and give me what I want, or I'll kick your ass this evening.
Henryk czy pan Jarosław tutaj od Jelca?
Right away.
You helped us.
Oni tu wszyscy pięknie wyglądają, moi drodzy. Nadają się na okładeczkę Wołga. Oj, chyba mu za mocno przyłożyłam. Kunesz! No co ty, nie wygłupiaj się!
All right, blacksmith's boy, you got the better of me. Take what you want, but you haven't heard the last.
No, Kunesz. Żeby to by było ostatni raz. Zobaczę, czy możesz jeszcze coś mieć w domu takiego ciekawego. Taka bieda aż piszczy tutaj, ja go jeszcze okradam, nie? I oset ci sprzedam, i piołun. O, będzie piołunówka. To może powinnam sobie zostawić. Pokrzywę. Szałwie. <laughs> Spieczone. <laughs> Zielona koszula niekoniecznie. Siekiera Kunesza. Nie, to wystarczy. Ja chcę... Jeszcze targuj się, zapłać mi więcej. Dzień dobry, chciałam zagrać w kości.
I hear you like a game of dice.
<laughs> Mówię do niego swoim czołem.
<laughs> You're a brave soul taking me on. I'm not used to losing.
Ja nie pamiętam, jak w to się grało. <laughs> Ale na pewno mogę zaznaczyć to i to, i to, i to, i tymi dwoma rzucić chyba. On zaraz zrobi milion i przegram. Bo pewnie jest tak zaprogramowany. No oczywiście! Oszust! Przerżnij, przerżnij, przerżnij. Ha! Skucha! Teraz ja oszust. <laughs> Dobra, zapisz i rezygnuj. 1, 2. No i teraz trójki brakuje. <laughs> Pozdrawiamy Aleksandra bardzo serdecznie.
Młocia, jak usunąć zapisy?
Nie wiem. <laughs> Szukajcie, a znajdziecie. Tam gdzieś w opcjach Twitcha powinieneś mieć. A co zrobiłeś stream z wanny? Pozdrawiam bardzo serdecznie. To nie kasuj, fajnie będzie. Dobrze, że to nie jest rozbierane, bo to by się źle skończyło.
O, zapisy live'a jak usunąć?
Musisz poszukać gdzieś w menadżerze, ja ci teraz nie powiem. <laughs> Wiesz, sama streamuję w tym momencie, nie poszukam tego teraz dla ciebie.
To wszyscy w drugiej karcie otwierają ten kanał Aleksandra, a patrzą, co tam narobił.
I patrzą, co chcę usunąć, dokładnie. Jestem...
To może zerknę, co?
<laughs> Nie rób mu tego. No czemu on nie ma skuchy? I 800 dostał w jednej turze. Jakie to jest w ogóle kłamstwo, oszukaństwo. 4 trójki. Bierę. Nie, to chciałam, to chciałam. Za 600. I wygram! Tak! Mistrzyni kości!
Enough. I'm done with this.
Jak się nie umie grać, to się nie gra, żulu. <laughs> Siema, Teo, dobrze ci widzieć. Wygrałam w kości.
A ile tego węgla masz kupić?
Nie wiem. <laughs> Czekajcie. Kup węgiel, worek. 10 mam kupić. Proszę 10 węgla. Sprawdź koszyk. Targuj się.
Panie, spuść pan na węgielku! Niedługo cała skalica będzie płonąć, więc węgiel straci na wartości. Aha, ja mam tani węgiel. Dobra. To komu jeszcze nie zrobiłam krzywdy w tej wiosce? <laughs> Właśnie miałam sobie rozdać moje punkty wspaniałe, bo ja dostałam w międzyczasie przecież level. Dobrze widzę. I ona kosztuje 50, to musiałabym coś pożyczyć od kogoś.
<laughs> Pożyczyć.
To ja zapiszę, uwaga, ja zapiszę i pójdę pożyczyć pieniądze z jakiegoś domu.
<laughs>
<laughs> Mamę, bo w ryj dostałam! Mamę, ratuj!
Ma?
<laughs> Naprawdę?
Hurts.
Mamo, boli!
Oh, now, stop screaming like a baby and show me.
<laughs> Naprawdę? Mamę, bo mnie to boli mnie.
There you are, good as new.
Chyba że posprzedaję te rzeczy, co ojciec mi dał, te wszystkie. <laughs> Pozdrawiamy Sandy bardzo serdecznie.
Młociej z Bazin skalicę ograbi, młociej z Bazin ciosem zawsze trafi, młociej z Bazin gównem wysmaruje, młociej z Bazin trole zaskakuje.
Piękna, bo to mówię, młocien z Bazin, skalicę ograbi. Młocien z Bazin, ciosem zawsze trafi. Młocien z Bazin, gównem wysmaruje. <laughs> Młocien z Bazin, trole zaskakuje. Ach, pięknie. <laughs> I teraz ktoś to zmiksuje i zrobi 24 godziny. I będę miała na książkę i na piwo.
A ty nie miałaś mu tego oddać?
Nie pamiętam.
Miałaś mu oddać ten młotek, gwoździe i siekierę.
No nie, musisz zawsze psuć mój genialny plan na bycie nieuczciwym. No dobrze, to jednak zapiszę sobie w domku. No i proszę. Jak do siebie? Ta, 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 ta. Grosze. Jest i już mnie stać na książkę. Ta, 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 ta. Co on tu jeszcze ma ciekawego? Ti, ti, ri, ti, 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 ti. <laughs> Ti, ti, ri, ti. Ale gdzieś tu... Oj.
Ale możesz sprzedać żarcie.
Nie mogę, bo skradnięte. I oni to rozpoznają z jakiegoś powodu.
Aha.
Tak jak w Skyrimie zresztą. No i mnie tu nie było, ja tu tylko kwiatki zbierałam. Idę kupić książkę. <laughs> Dla nauki to nie była kradzież. To był rozwój, to była edukacja.
A no jeszcze piwo masz kupić.
Jeszcze musi mi na browara starczyć, dokładnie. Bierz ją na podłodze. Nie mam tego moda, słuchajcie. <laughs> Jestem przekonana, że gdzieś taki jest.
There.
To daj mi jeszcze piwo. Zdzirco jedna.
A pitcher as usual.
Aye. Bring me a cool one from the cellar.
But of course. Good luck.
Co ona taka niemiła dla mnie? Przecież to moja dziewczyna.
Ciekawe dlaczego.
Mam pierścionek złoty, ukradłam.
No
Chcesz? <laughs>
Thanks.
powiedziałaś jej, że piwo jest ważniejsze od niej.
It's on me today.
Ale to prawda.
I've got something special for you.
<laughs> No ja mam nadzieję, że to też nie jest choroba weneryczna,
Your favorite Schnapps.
która w tamtych czasach wyżynała pół Europy.
I have a trade to run. The German pays well, and having my son in the pillory helps nothing and nobody, least of all the king.
<gasps> Ojciec sprzedał duszę Niemcom. O nie.
You understand?
Yes.
Look me in the eye then,
Jaki forzek. Przepraszam.
and we'll never have this conversation again.
<laughs> Obawiam się, że możesz mieć spełnione swoje życzenie.
Do you think it's right to let Wenceslas get of our king?
<laughs>
Remember, Henry, if you want to convince someone that they're wrong, try using your mouth and not your fists.
No to użyłam bardzo silnego argumentu, jakim jest gówno. A teraz sobie wyobraź, że w tym momencie mu się ręka omsknęła i <laughs> tak bez rękawic, 0 BHP po
No. <laughs>
Done.
prostu.
To twoje dzieciństwo było w XV wieku, to Maryla Rodowicz mogła być twoją sąsiadką.
Charles would have brought an army down on his own people like Sigismund. No. Wenceslas may not be the equal of his father, Sigismund.
Jest takie prawdopodobieństwo. I ja i Maryla jesteśmy razem odmrażane na Sylwester.
He brings shame to the royal name.
<laughs>
How's it going?
The Lord be with you. My father sent me for those nails.
Good day to you, Teresa.
Tutaj nails może brzmieć dwuznacznie.
They're ready. Now,
<laughs> Już ja bym cię nails, moja droga. Przynieś gwoździe dla Teresy. Siema, Teresa.
that will do. Go and get those damn nails.
Idę sprzedać rzeczy, póki mogę. Uwaga, halo, bo tam kliknęłam coś nie tak. Ui! Też ta Teresa to ma taki nos trochę wielki. Nie jest w moim typie. Chociaż nie wiem, czy jest z nami Ponury Kos. Ponury Kosie, odezwij się, jeśli wciąż z nami jesteś, bo pragnę ci powiedzieć, że w sumie Teresa to jest podobna trochę do twojej żony, spójrz.
Do you think we're short of nails?
Ej, nie mam tych gwoździ. Ej, właśnie je sprzedałam? Zaraz, chwila. One nie leżały w chacie? Chyba że je miałam dać Teresie. <laughs> Chwila. <laughs> Teresa, chyba opchałam gwoździe, co ci je miałam dać. Na razie, Teresa. Uuu. Jaki Teresa ma zacny zadek od włoczek. Godny mego oka.
Fine lass, huh?
O nie, to godny mnie przeciwnik. Patyk. Pan nocnik kazał mi bić O bogowie. Pokonał mnie patyk.
You still have a lot to learn.
Tak, wyszło mu dokładnie seksmasterkowo.
I'm learning his trade.
He truly is a master.
Of his craft.
Jestem leniem i pijakiem. Podejrzewam, że ojciec nie da rady ze mnie zrobić człowieka. I złodziejem, bo każdy pijak to złodziej.
Once it's ready, send your son up to me with it.
Pamiętajcie o tym.
That could come in useful.
<laughs> Typowi rodzice. Mam pasję, coś mnie interesuje, chcę się rozwijać.
Maybe I'll travel a bit before she comes out.
Po co ci to?
I'd like to know more.
<laughs> Gdzieś się pali? <laughs> O, gdzieś się pali! O, łomot! O, jak to było? Nie potrzebujesz miecza, nie potrzebujesz się uczyć walczyć. Teraz z nimi porozmawiasz i przekonasz ich do swoich racji rozmową. <laughs> Łysy z Brazzers i Rudy. Pytanie, który z nich gorszy? Rudy czy Łysy? Super mury, <laughs> super brama.
Bierzesz nic?
Biorę nic, dokładnie, to tam zostało. Czy tam była Bianka i ona tak trochę jakby się przewróciła?
Chyba tak.
Czyli miałam dziewczynę? <laughs> Było sobie życie. Oj. No i tu powinna przyjechać Greta. <laughs> Tyle dwutlenku, jak możecie. Henry. No i koniec gry. I tyle pieniędzy za grę, która trwa pół godziny. No dobra, trochę więcej w moim wykonaniu, bo ja muszę wszędzie wleźć i wszystko zobaczyć. I widzicie? Jakby się nauczył władać mieczem, a nie rozmawiać, <laughs> to by się obronił. Nie miał racji.
Come on, Hal! You can still make it!
Znicz na czacie, dokładnie. Ej, to jest straszne, mi jest przykro. I mimo tego, że już widziałam tą scenę milion razy, mi jest strasznie przykro. Zadanie wykonane. Gra została zapisana.
O, i pamiętam, jak w tym miejscu przeciążona szłaś 3 kroki na minutę. <laughs> Po okradnięciu całej skalicy.
<laughs> Tak było. <laughs> Ale tym razem byłam mądrzejsza. Run, młotka! A te pokrzywy można było wszystko pozbierać i sprzedać. <laughs> Ja wiem. Przed chwilą zabili mi rodziców. I jedyne, co zrobiłam, to uciekłam. No to chciałam kontynuować, czyli muszę jakoś inaczej. Jak tu się wyciągało miecz w tej grze, bo ja nie <laughs> pamiętam. O, rety.
No i może sobie troszkę odpocznij.
No to jest dobry plan. A tam, patrz, bo kwiatki są. To ja będę kulturalna, ja ją kwiatami uwiodę, a nie będę próbowała zgwałcić. Wjeżdżąc X na konia i możesz wsiąść na konia. O nie, już na mnie zwrócili uwagę. Na koń! Ja chcę wsiąść! X-em! X-em! <laughs> Ale przynajmniej pomogłam przed... <laughs> Nie! Co ja robię? W ogóle co to ma być? <laughs> Proszę mi szybciej tego konia. A, oni już za mną biegną.
<laughs> Jak mnie sklepali. Proszę dać mi się... Koniu, nie uciekaj! No co ty, koniu? Koniu, nie! Koń zdrajca. To nie był dobry plan, słuchajcie. To coś chyba nie idzie zgodnie z moim planem. Chodź, koń. Co? Teraz mi dajecie instrukcję? A, są, dobra. To ich rozjadę ich teraz. Galopem! Co ja robię? Jakim cudem ja spadłam z tego konia? Co tu się dzieje? Nie! X, X na konia! Na konia! <laughs> Jak to jest możliwe? Robiłam to milion razy. No właśnie, czarny kotku, próbowałam. Dam radę.
<laughs> Czy ktoś liczy śmierci?
Ej, nie bądźcie tacy, wspierajcie mnie!
Fogd rendesen a
<laughs> Nie mogę w nic wjechać!
Írjátok ki a fattyút!
Czy ja już jej pomogłam? No i znowu mnie zrzucili. Co to ma być w ogóle? Ja pierdzielę. Jakie kłamstwo. Proszę mnie zostawić w świętym spokoju. Ja nie wiem, co tu robić w tej grze. Aju to! X-em! X-em wsiądź i w nogi. Nic nie widzę. O Boże. Płot mnie pokona tym razem. Nie wierzę, po prostu nie wierzę. Ten koń jest zwrotny jak mydelniczka. I znowu mnie zrzucili. Sklepią mnie normalnie jak dresiarze, moją BMK mi ukradną. Nie! Jak? Olać ją i tak ci nie da. To ją zmuszę! Mam dla niej kwiaty.
Rendesen a disznót, hogy ne rugdoss!
W nogi! Właź na tego konia, głupku. Ja w ogóle nie wiem, jak ja mam wleźć na niego. Przecież ja zanim do niego dojdę, to oni mnie zabijają. <laughs> Dobra, koń mnie przerasta mnie koń. Bo słuchajcie, bo jak tutaj gwizdam, to oni wtedy zwracają na mnie uwagę. O, widzicie? I teraz ja wtedy na konia. I mi ekran przeszkadza, więc ja nie wiem, co ja robię. I wtedy jadę. O, jest! <gasps> Nareszcie! Udało się! Uratowałam Teresę! Mam nadzieję, bo tak w sumie zagwizdałam i uciekłam, a powinnam im wpierdzielić. Ale mają zabawę, imprezę. Ja się pytam, w jakie gry grali w XV wieku, że byli tacy agresywni. <laughs> Dziewczynę mi prawie przelecieli. Nie pamiętam w końcu, czy wzięłam dla niej te maki, czy nie wzięłam. Pomocy! Tak, najlepsze wołanie o pomoc. Zróbcie coś, cokolwiek. I powinni w tym momencie zastrzelić Henryka i nara, nie? <laughs> Koniec przygody. Pod brzuszkiem konia masz taką dźwignię do ręcznego. A, unlocks, dobrze, będę korzystać.
Can you stand?
To jak baletnica.
There you go.
<laughs> Lubię tego gościa.
Thank you.
No tak, ten tu sobie pije like a boss, normalnie.
It's in God's hands now. No one else can help us. Anyway,
I dlatego masz gołe rysunki nad kominkiem.
thank you for risking your neck to warn us.
Tak jak w Simsach 2, jak patrzy na to, to wiesz, mu nastrój rośnie.
Robard, take care of Henry.
No to wygląda, a ty widzisz, co on ma tam namalowane?
Make sure he gets something to eat.
Adama i Ewę. Na pewno Bóg będzie mu wdzięczny za ten rysunek. <laughs> Spieczu!
Get all the people inside the gates. We have to prepare for the worst.
Piękne porównanie.
Make all the necessary arrangements.
Ale tego, jak mi pójdzie, dowiecie się w kolejnym odcinku. Ze mną były Czateły oraz Miron.
Byłem.
Pamiętajcie, że raz lama, zawsze lama i do zobaczenia w kolejnych przygodach Henia. Trzymajcie się i cześć!
Cześć!
Suscipe me, Domine, secundum in loquium tuum vivam, et non.